Mi też zdarza się, że jestem zmęczona, że zastanawiam się, co można z dziećmi zrobić, po prostu nie mam pomysłów. Dlatego też dla siebie samej i dla wszystkich osób, z którymi ja współpracuję, stworzyłam taką oto skarbnicę wiedzy. Jest tutaj ponad 100 pomysłów na gry i zabawy językowe na zajęciach z języka obcego z dziećmi przedszkolnymi i wczesnoszkolnymi z użyciem ponadczasowego, fantastycznego narzędzia, jakim są karty obrazkowe, bez których absolutnie nie ma nauki języka obcego z dziećmi. I wtedy, kiedy ja nie mam pomysłu, zaglądam tutaj i jedną z takich gier mogę Ci teraz przedstawić. Pluszak patrzy. Do tej zabawy potrzebne są karty obrazkowe oraz jakiś pluszak. Ale spokojnie, jak nie masz pluszaka, to możesz być ty. Ty patrzysz, ty jako nauczyciel, albo na swojej dłoni możesz namalować dwa oczka, uśmiech i będzie ręka patrzy w języku, w którym uczysz. Dzieci stoją przed tobą, patrzą się na ciebie i na misia. Następnie miś nie patrzy, ty pokazujesz dzieciom kartę. One pokazują tę kartę ciałem, czyli latają tutaj jak motylki. Następnie the fox is looking, dzieci zamarzają. Wiecie, można też tutaj podejść do dzieci, tutaj posprawdzać, czy pięknie stoją, czy potrafią utrzymać równowagę. One wtedy już zaczynają powoli padać i się śmiać, a zadaniem tego pluszaka jest odgadnąć, co jest na tej karcie. No i jeżeli dzieci poprawnie to pokazały, to lisek powie: this is a butterfly. No i potem znowu kolejna runda. Lisek nie patrzy, zmieniasz kartę, dzieci pokazują to, co jest na tej karcie. Lisek patrzy, dzieci zamarzają, no i lisek musi odgadnąć, jaką kartę dzieci pokazały. Modyfikacja tej zabawy? Jakieś dzieci mogą podejść do ciebie i zamiast liska one się odwracają, później patrzą na dzieci, próbują odgadnąć, jaka jest karta. Albo ktoś inny trzyma kartę, a ty się odwracasz jako nauczyciel i wtedy dzieci coś pokazują, a ty zgadujesz jako nauczyciel, możesz przy tym robić na początku jakieś błędy. Dzieci się też wtedy śmieją, że nie umiesz odgadnąć. Daj znać, czy podobała Ci się ta zabawa, a jeżeli chcesz takich więcej, to koniecznie kliknij w link, bo już 15 sierpnia odbędzie się premiera mojego e-booka, w którym zawarłam wszystkie gry językowe z użyciem kart obrazkowych, jakie przez lata funkcjonowały w mojej sali lekcyjnej, jakie przynosiły korzyści zarówno dla mnie, jak i dla uczniów. Niech ten rok będzie tym rokiem, w którym zaskoczysz swoich uczniów i w którym trochę odetchniesz.